Teraz wystąpi znany nam wszystkim prawnik, sędzia Trybunału Stanu, eseista, publicysta, autor książek o tematyce społeczno-politycznej, współzałożyciel Unii Polityki Realnej, wykładowca w Wyższej Szkole Stosunków Międzynarodowych i Amerykanistyki w Warszawie oraz Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu, Stanisław Michalkiewicz.
Proszę Państwa, nie przedłużajmy owacji, bo inni mówcy też czekają. Dziękuję za zaproszenie i za to miłe przyjęcie. Proszę Państwa, kilka dni temu byłem w Krakowie, gdzie studenci Uniwersytetu Jagiellońskiego urządzili taki sympozjum poświęcony Józefowi Mackiewiczowi. No i jednym z elementów tego sympozjonu dwudniowego była debata, jaką w Jamie Michalikowej na temat antykomunizm dzisiaj odbywaliśmy w gronie kilku osób. Między innymi jednym z uczestników tej dyskusji był Jan Maria Rokita, były poseł obecnie zajmujący się gospodarstwem domowym. I tematem był antykomunizm dzisiaj, a więc pytanie, próba odpowiedzi na pytanie, czy antykomunizm, zoologiczny antykomunizm Józefa Mackiewicza, za który tak nienawidzi go środowisko Gazety Wyborczej, jest nadal aktualny, czy też jest już elementem lamusa historii. I kiedy pan Jan Maria Rokita zabrał głos, twierdząc, że antykomunizm już należy odłożyć do lamusa historii, trzeba wybrać przyszłość, czekają nas zupełnie inne tutaj zagadnienia i wyzwania. Ja się z tym nie zgodziłem i nie zgodziłem się z tą opinią, którą 4 czerwca 1989 roku przedstawiła pani Joanna Szczepkowska, mówiąc nam w telewizorze, że ma dla nas dobrą wiadomość. Dzisiaj właśnie, czyli wtedy, upadł komunizm. Tymczasem profesor Wolniewicz twierdzi, że komunizm wcale nie upadł. Komunizm ma się dobrze, komunizm się tylko przepoczwarza.
I rzeczywiście, kiedy kilka lat temu byłem w Paryżu, spotkałem tam żywych marksistów. Już nie spodziewałem się, że spotkam żywych marksistów, a tu okazało się, że nie tylko są żywi, ale są pełni wigoru i planów na przyszłość. Oczywiście zaniepokoiło mnie to i skłoniło do różnych przemyśleń. Czy komunizm nadal istnieje, czy też upadł bezpowrotnie? Jak komunizm zdefiniować? Pokaż mi swego wroga, powiem ci, kim jesteś. Co było i jest wrogiem komunizmu? Komunizm programowo zwalczał własność. Grab na grabliennoje. To było podstawowe hasło komunizmu. Terror był zjawiskiem wtórnym, dlatego że chodziło o to, żeby właścicieli ograbionych tak przestraszyć, żeby już niczego nie chcieli odzyskiwać. A najlepiej ich pozabijać, bo wtedy nie ma wierzyciela, nie ma długu, jest spokój. Komunizm jest wrogiem wolności, dlatego że wolność, człowiek wolny nie chce być zapędzony do wspólnej obory, nie chce być trzodą. Człowiek wolny jest jednostką, lubi korzystać ze swobody wyboru. Komunizm mu tej swobody wyboru nie daje. Dlatego, że komunizm opiera się na założeniu, że elita filozofów odkryła nieubłagane prawa dziejowe, więc wolność w tej sytuacji nie jest nikomu potrzebna. Wolność jest zakłóceniem prawidłowego procesu dziejowego. I wreszcie komunizm jest wrogiem religii, dlatego że komunizm jest antyreligią. Komunizm zatem nie znosi żadnej religii konkurencyjnej, żadnej. Nie znosi zwłaszcza odwoływania się do autorytetu, który by tkwił poza nim, poza partią. Otóż, proszę Państwa, rzeczywiście tylko jedna z postaci komunizmu się na naszych oczach zakończyła. Natomiast on odżywa, ma się całkiem dobrze, jest w ofensywie, w zupełnie innej postaci, bo przypatrzmy się. Iluż dzisiaj mamy wrogów własności, którzy chcieliby sprowadzić ją do nagiego tytułu, bez żadnej treści już, ponieważ ta treść została wypłukana przez ingerencję biurokratyczną. Tu przed chwilą była o tym mowa. Przez ucisk fiskalny, przez konfiskatę większości bogactwa, władzy nad bogactwem, wyzucie ludzi z władzy nad bogactwem, jakie wytwarzają swoją pracą. W 1995 roku jeszcze Centrum Adama Smitha opublikowało wyniki badań, z których wynikało, że państwo wtedy, dzisiaj sytuacja mogła się tylko pogorszyć, konfiskuje rodzinie pracowników najemnych 83% dochodu.
Komunizm nadal istnieje. Nadal mamy wrogów własności. No a co z wolnością? Takim charakterystycznym zjawiskiem dla komunizmu opisanym przez Aleksandra Sołżenicyna było tak zwane świergolenie. Bolszewikom nie wystarczało to, że ludzi zmusili do milczenia. Jeszcze nakazali im recytować mantry zadane na zadany temat. I to było świergolenie. Jeszcze chcieli, żeby ich wychwalać wiązaną mową i prozą. No i teraz, kiedy się przypatrzymy, narastają tematy tabu w dyskursie publicznym. Coraz więcej ich narasta. Właśnie kiedy my tu sobie gawędzimy, Sojusz Lewicy Demokratycznej złożył projekt ustawy do laski pana marszałka Grzegorza Schetyny, żeby penalizować tak zwaną mowę nienawiści również z uwagi na orientację seksualną i tożsamość płciową. Nawet nie wiem, co to jest. Proszę Państwa, a nie jest to ostatnie słowo w tworzeniu narzędzi terroru, bo oto nawet resort edukacji został włączony do służby bezpieczeństwa. Resort edukacji nie dalej jak wczoraj z inicjatywy tego resortu została uchwalona w Sejmie ustawa monitorująca każdego ucznia, właściwie od żłobka, od przedszkola. Ci uczniowie kiedyś będą dorosłymi ludźmi i to jest taka pełzająca metoda wzięcia nas wszystkich pod kuratelę Wielkiego Brata, pod obserwację Wielkiego Brata. Nie będziemy mogli zrobić kroku bez tego. I wreszcie, proszę Państwa, więc mamy wrogów wolności. Mamy nadal wrogów wolności. I wreszcie mamy wrogów religii. Co jest podstawowym postulatem Unii Europejskiej pod adresem państwa? Żeby było neutralne światopoglądowo. A przecież jest to postulat antypaństwowy w gruncie rzeczy, bo takiego państwa nie ma i być nie może. Podstawowym zadaniem każdego państwa jest ustanawianie praw. A jeśli ustanawiamy jakiekolwiek prawo, to tym samym decydujemy arbitralnie, jaka etyka obowiązuje na terenie publicznym. A ponieważ każda etyka jako podstawa systemu prawnego jest zakotwiczona w światopoglądzie, który dostarcza uzasadnienia dla jej norm i dla hierarchii tych norm, to znaczy, że ustanawiając prawo, preferujemy siłą rzeczy światopogląd, który za tą etyką stoi. A zatem nie jesteśmy neutralni światopoglądowo. Hasło neutralności światopoglądowej jest tylko pseudonimem wyparcia etyki chrześcijańskiej z terenu publicznego jako podstawy systemu prawnego i zastąpienia jej etyką sytuacyjną, taką, jaką znamy z pierwszej komuny.
Jak to powiedział kolega Antoni Zambrowski, wspominając swoją odsiadkę więzienną w roku 1968, jego współtowarzysz z celi mówił: nie ten Żyd, kto Żyd, ale ten, kogo partia wskaże. Otóż dobre jest nie to, co jest dobre, tylko to, co aktualnie partia wskaże. Skoro zatem komunizm nie upadł, skoro komunizm tylko mutuje, skoro komunizm się przepoczwarza i nadal grozi naszej własności, nadal grozi naszej wolności, nadal grozi religii jako podstawie, etycznej podstawie stosunków społecznych, to musimy zorganizować obronę przed tym. I mam nadzieję, że ten dzisiejszy kongres, a wspominam poprzedni sprzed 20 lat, będzie miał więcej szczęścia niż tamten. Dziękuję bardzo.